Cześć, nazywam się Michał Grycki i zapraszam Cię do mojego kursu Tworzenie aplikacji na iOS w praktyce. Od kilku lat zajmuję się pracą z systemem iOS. Tworzenie aplikacji przy użyciu języka Swift to bardzo przyszłościowe zajęcie. Każdego dnia liczba ofert pracy, a także zleceń dla programistów z jego znajomością cały czas rośnie. Podobnie jest z zarobkami, które także są bardzo wysokie. W tym kursie skupimy się w 100% na praktyce. Stworzymy dwie funkcjonalne aplikacje, jedną na wzór Instagrama, zaś drugą na wzór Snapchata. Przy ich implementacji sięgniemy do bibliotek zewnętrznych, które także omówimy. Dodatkowo przejdziemy przez funkcjonalności iOS, takie jak niestandardowa klawiatura, naklejki, czy implementacja trybu ciemnego oraz dodanie FaceID w Twojej aplikacji. Jeżeli słyszałeś o aplikacjach, to z pewnością słyszałeś o grze Angry Birds czy aplikacji Instagram. Są to dwa fenomeny, które przerodziły się w ogromne przedsięwzięcia i przyniosły ich twórcom setki milionów dolarów. Dlatego nie czekaj, rozpocznij naukę Swift już dzisiaj. Zapraszam Cię do wspólnej nauki.